Witajcie kochani. Miało być dzisiaj ambitnie i chciałam z okazji nadchodzącego Dnia Matki zrobić materiał o tym, jak złożone są relacje rodzic-dziecko, ale dzisiaj tego nie będzie, zrobię to kiedy indziej, bo jestem po prostu masakrycznie zmęczona. I to już chyba tak dwa tygodnie. Dlatego też w zeszłym tygodniu niczego wam nie wrzuciłam. Generalnie po prostu cały czas jestem zmęczona. Jest to ciekawy stan, dlatego że nastrój mam dobry. I jestem zmęczona, ale nie mogę uleżeć. Jak się kładę, to w każdą stronę jest mi niewygodnie. I wiercę się, kręcę, yy, a to ruszam nogą, a nie mam yy, tego R L S-u, więc wiecie, to bardziej jest tak w sensie, że syndromu niespokojnych nóg. Więc to jest po prostu jakoś taka nadpobudliwość ruchowa przy jednoczesnym całkiem dobrym humorze, ale takim masakrycznym zmęczeniu. Czyli kurczę, no trochę brzmi jak jakiś mieszaniec. Ale być może mieszaniec to nie jest i jest to po prostu coś. Jest to bardzo męczący stan, ponieważ co coś zrobię, to muszę się położyć. I moja praca też tak wygląda, że mam sesję i po sesji się kładę. I sobie tak leżę z zamkniętymi oczami pod kocem. I też brałam to trochę na karb przeziębienia, które miałam, ale nie wiem, czy to jest od przeziębienia. Właściwie no mówię, nie wiem, nie wiem od czego. W każdym razie mm, bardzo źle sypiałam nocami. Mniej więcej ten mój sen wyglądał tak, że jak się kładłam po dwudziestej trzeciej, to budziłam się jakoś tak w okolicach trzeciej. Potem budziłam się w okolicach piąta w pół do szóstej. A potem budziłam się gdzieś w okolicach ósmej. No i zazwyczaj już wstawałam, bo po prostu nie mogłam spać. A potem byłam zmęczona w ciągu dnia. Jak dla mnie to jest bardzo mało godzin snu. I umówiłam się wcześniej z moją panią doktor, że jak będę mieć problemy ze snem, to wezmę kwetiapinę. Dostałam Ketrel dwudziestkę piątkę. No i mówię, spróbuję, bo obiecałam, że nie będę brać hydroksyzyny. No i wszystko fajnie, pięknie, ładnie. Mówię, zawsze kwetiapina mnie muliła, wezmę pół, czyli dwanaście i pół miligrama. Wzięłam. Następnego dnia byłam po prostu zombie. Ale takim doszczętnym zombie. Gdzie to było I mm, doszłam do siebie po siedemnastej. Jakoś tak. Pamiętam, że to już kiedyś przerabiałam. No to następnego dnia testowałam jedną czwartą tego. Słuchajcie, po prostu to już było takie maleńkie, że to już pod lupą trzeba było oglądać i uważać, jak się to połyka, żeby nie, jakoś, jakoś w ogóle to z ręki zgarnąć. No i mm, następnego dnia byłam zmulona do czternastej. trzynasta, czternasta. Także niby lepiej, ale nadal źle, bo ja już w tych godzinach pracuję. No i też y, usiłuję się uczyć. Więc, no bo jak w sumie nie mam y, nic lepszego do roboty, bo nie mam pracy, no to się uczę. Takie hobby. E, I w tym momencie uczę się o, o D B T. I ściągnęłam sobie jeszcze kurs z hipnoterapii, ponieważ zainteresowały mnie koncepcje radzenia sobie terapeutycznego ze stresem, co jest zresztą przebadane klinicznie, że jakby metoda hipnoterapii działa faktycznie, jest stosowana w psychoterapii też dosyć szeroko. Także zainteresowała mnie ta forma. I również autoterapii, jeśli chodzi na przykład o sen. Także jakby uczę się w tym momencie trochę jednego i drugiego. I co się chwilę pouczę, to się kładę. I tak po prostu co chwilę. Więc jestem tym zmęczona. Nawet męczę się samym tym zmęczeniem, jakby to nie brzmiało. No, także yy, myślę, że jakiś sensowny materiał wam zrobię, jak yy, będę w stanie lepiej myśleć, bo teraz po prostu miałam wrażenie dzisiaj, że jak mam usiąść do tego filmiku, to miałam, Boże, nie. Boże, nie, ale wiem, że w zeszłym tygodniu nie nagrywałam i znowu by się zrobiła długa przerwa, więc, więc już wstałam, mówię, dobrze. Co wyjdzie, to będzie. Więc moja historia z kwetiapiną chyba się zakończy po tych dwóch podejściach, no bo, bo, bo nie chcę być zombie i jednak yy, nie zmieniło się nic w kwestii naszej relacji, mojej kwetiapiny. Są osoby, które na kwecie dobrze działają i nie są zmulone. I kweta ich dobrze stabilizuje, dobrze usypia, ogólnie czują się po niej wypoczęci. Jeżeli są zamuleni, to tak tylko po obudzeniu. Więc jeżeli wam ktoś kwetiapinę proponuje, to się nie bójcie, bo są osoby, którym naprawdę z tym jest spoko. Natomiast ja do tych osób no niestety nie należę. Także Przy każdym nowym leku myślę, że po prostu warto dać sobie szansę i sprawdzić, czy jest to coś dla mnie, czy jednak nie. I dopiero wtedy wyciągać jakieś wnioski, a nie jakby co nie sugerować się po prostu opiniami innych osób. Dobrze, kochani, to ja już nie przedłużam. Łapiemy się w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. Trzymajcie się, pa pa.